Cześć kochani. Maciej Kulhawik, król Wrocławia z tej strony, iluzjonista, showman, performer, to dla tych, którzy mnie nie znają, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć o dwóch jakże różnych postawach moich facebookowych znajomych podczas tej epidemii koronawirusa. Myślę, że uznacie to za pewną ciekawostkę. Postawa numer 1. Nie przedłużając. Dostałem od kolegi link na zrzutka.pl. Postawa numer 1. Dostałem link od kolegi na zrzutka.pl. Wsparcie dla artysty podczas epidemii. Opis zrzutki. Witam wszystkich zebranych. Wielu z Was może widziało moje pokazy, bądź czekało, aby je zobaczyć. Na pewno. Niestety ze względu na zaistniałą sytuację, epidemię wirusa, nie jestem w stanie występować, a co za tym idzie, zarabiać pieniędzy na życie i rozwój mojego pokazu. To zrozumiałe. Jak na razie odwołano mi kilka festiwali i nie wiadomo, jak będzie wyglądać sytuacja. Zresztą w niedalekiej przyszłości, a poza festiwalami nie jestem w stanie robić pokazów ze względu na ograniczenia wprowadzone zarówno przez Polskę, jak i inne kraje na świecie. Nie wiem do końca to zdanie było po polsku, ale już niech będzie. W tym trudnym dla mnie momencie, w tym trudnym dla mnie momencie życia zwracam się o pomoc do wszystkich tych, którzy mój pokaz widzieli, polubili i chcieliby go jeszcze zobaczyć, jak i do tych, którzy jeszcze go nie widzieli, a chcieliby zobaczyć. Czas, w którym nie mogę pracować, poświęcę na treningi, na żonglowanie pomarańcza, treningi, żeby w momencie, w którym wszystko się uspokoi, wyjść i robić dla Was jeszcze lepsze występy. Jeżeli wyrażacie chęć wsparcia, możecie wpłacić ile uważacie za słuszne, aby pomóc mi w tym czasie. Chryste Panie. Chryste Panie. <clears throat> Skonfrontujmy to z obecnie panującą sytuacją. Lekarze nie mają tych mundurków, tych fraków, w których występują, w tych fraków, w których pracują. Brakuje maseczek, a tutaj chłop, ekwilibrysta żongler, zbiera, uwaga, 25 tysięcy złotych do końca 56 dni. 25 tysięcy złotych, żeby móc rozwijać swoje umiejętności żonglowania ryżem podczas tego trudnego dla niego czasu.
Kolega z Facebooka. Chyba to nie wymaga mojego komentarza aż tak. Natomiast drugą piękną postawę, mam nadzieję, że tutaj uda się wkleić zdjęcie, też znajomego iluzjonisty z Wielkiej Brytanii, który napisał wszystkim swoim tam dziesiątkom tysięcy fanów na Instagramie. To trzeba powiedzieć, że on pochodzi z dość zamożnej rodziny, z rodziny dość zamożnych bankierów. Jego rodzina posiada bank, w którym to królowa Anglii trzyma swoje pieniądze, także żartów tam nie ma. On napisał taki króciutki pościg, że jeśli ktoś naprawdę potrzebuje pieniędzy, a czy to jest 100 funtów, czy 100 dolarów na jedzenie, czy na najpotrzebniejsze rzeczy podczas tej epidemii, to żeby napisał do niego prywatną wiadomość, a on wyśle, spaypaluje mu pieniądze. Każdemu, kto o to poprosi. Kolega z pierwszej postawy ma zebrane dokładnie 0% swojej kwoty, więc może po prostu powinien odezwać się do kolegi z Anglii. A co ja mogę wnieść w tą całą sytuację? Mieszkam we Wrocławiu u babci, więc teraz chyba jedynym rozwiązaniem jest siedzieć tutaj u rodziców w piwnicy, w lesie, bez internetu, jak najdłużej, by tam we Wrocławiu nie nakichać na babcię. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia jutro, cześć!